Krzysztof musi podmienić kontenery w trudno dostępnym miejscu.
Tutaj jest dosyć ciasno. Jeszcze do tego będzie prawdopodobnie bardzo ciężki skip. Ale już. All right, I am fine. Thank you. One. What is this?
Yeah, no, they said how many up to here is tree and branches. Really, it, it's like bouncing. You see, you can see.
This is very heavy.
No, no, you can see.
Yes, and look. Okay. No będziemy podmieniać, ale klient twierdzi, że nie jest pełny gliny, ale wydaje mi się, że będzie ciężko. Small, small one. No, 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 this one. Careful. Muszę go przesunąć, bo tam nawet nie mam dojścia do skipa, żebym mógł go normalnie sobie podczepić. Teraz po prostu zaczepiamy drugiego. I to jest ten najgorszy moment, jak trzeba dwa naraz ściągnąć, bo wtedy właśnie coś się zawsze może wydarzyć. Nawet dosyć mocno zagrożone jest to auto z tyłu. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że zawsze może łańcuch pęknąć albo jakiś wąż hydrauliczny i później jest płacz i szloch. Ale to nie ja parkuję auto. Teraz zabezpieczam ładunek, tak żeby po drodze nie sypać po ulicy i żeby inne samochody miały jakieś większe zagrożenie. Teraz klient podpisze mi tylko dokument, wypłaci kasę i jedziemy na bazę.